Cztery lata. Dużo to czy mało? W kilkuwiekowej historii miasta zaledwie mała chwilka. Ale czasem ta mała chwilka wystarczy, by poddać miasto ogromnej metamorfozie. I taką właśnie metamorfozę przeszło Szczytno podczas ostatnich czterech lat. Zmiany nie tylko widać i słychać, ale i czuć. Miasto odmłodniało, zyskało na urodzie i jest coraz bardziej atrakcyjne dla turystów. Przede wszystkim jednak stało się miejscem, w którym żyje się coraz wygodniej i bezpieczniej.
Inwestycje realizowane w ostatnich czterech latach były bardzo potrzebne naszemu miastu, zarówno budowa i remont dróg, modernizacja Domu Kultury, budowa sieci kanalizacyjnej, modernizacja targowiska i wiele jeszcze innych rzeczy. Z jednej strony wpłynęły na estetykę miasta, a z drugiej strony poprawiły stan techniczny całej infrastruktury i wpłynęły na obniżenie kosztów utrzymania samorządu.
Żeby dostrzec to wszystko, co Szczytno lubi najbardziej, czyli zmiany, wystarczy przejść się jego ulicami. Budowa i remonty ulic to oczko w głowie władz miasta. Po szczycieńskich drogach jeździ się dziś i chodzi jak po stole. Niemal całkowicie zniknęły ulice dziurawe i wyboiste. Ponad siedem kilometrów nowych, bezpiecznych dróg i czternaście kilometrów wygodnych chodników. To efekt dobrego planowania, odpowiedniego wykorzystania miejskich pieniędzy, ale też skutecznego sięgania po środki unijne. Jedną z ważniejszych inwestycji drogowych była budowa i przebudowa ulic Przemysłowej, Łomżyńskiej i Towarowej w kierunku Warszawa-Ostrołęka. Znacznie odciążyło to ruch w centrum miasta. Zmodernizowano ulicę Mławską, Drzymały i Kętrzyńskiego. Poprawiło to komunikację między głównymi osiedlami miasta. Nawierzchnię asfaltową, chodniki i zatoki postojowe zyskały ulice Bohaterów Września i Habanta. Poprawiona została ulica Solidarności, która ucierpiała w czasie przebudowy ulic Lejka i Konopnickiej. Zmodernizowano także ulicę Krzywą, dzięki czemu łatwiejszy jest przejazd z centrum Szczytna do osiedla zwanego potocznie Zatorzem. Podobnie remont ulicy Kochanowskiego poprawił komunikację osiedla z centrum miasta. Tylko w tym roku przeprowadzono kilkanaście inwestycji drogowych. Przebudowano między innymi ulice Paderewskiego, Kajki, Sikorskiego, Łaniewskiego. Nową nawierzchnię asfaltową otrzymały ulice Narońskiego, Niepodległości, Lejka. Wymieniać można by długo jeszcze.
Kolejne oczko w głowie miejskich władz to wodociągi i kanalizacja. Blisko półtora miliona złotych wydało Szczytno na realizację projektu Poprawa gospodarki ściekowej w aglomeracji Szczytno. osiemdziesiąt pięć procent tej kwoty to środki unijne. Na osiedlach Kochanowskiego i Królewskim wybudowano blisko cztery kilometry sieci sanitarnej, co umożliwiło podłączenie ponad tysiąc nowych użytkowników. Prace związane z budową lub przebudową sieci sanitarnej, wodociągowej oraz kanalizacji deszczowej odbyły się również na ulicy Przemysłowej, Łomżyńskiej, Towarowej, Mławskiej, Drzymały oraz Kętrzyńskiego. Kanalizację sanitarną i deszczową otrzymały ulice Kościuszki, Liperta, Andersa i Ogrodowa. Ulica Mławska oraz Lejka i Żeromskiego zyskały kanalizację deszczową. W sumie wybudowano cztery i cztery dziesiąte kilometra sieci sanitarnej, siedem i dwie dziesiąte kilometra kanalizacji deszczowej, trzy i siedem dziesiątych kilometra sieci wodociągowej. Jeziora domowe to szczycieński powód do dumy, ale dopiero od niedawna. Przez ponad dwadzieścia lat straszyły brudną i trującą wodą. W roku dwa tysiące dwunastym zakończył się dwuletni proces ich oczyszczania. Można było wreszcie otworzyć miejskie kąpielisko. Miasto wydało na ten cel pół miliona złotych. Lwią część tej sumy pokryło dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dziś Jezioro Domowe Duże należy do jednego z trzynastu warmińsko-mazurskich jezior, w których kąpiel jest całkowicie bezpieczna. Niemal równolegle z oczyszczaniem szczycieńskich jezior rozpoczęto wokół Jeziora Domowego Dużego budowę ścieżki pieszo-rowerowej. Była to część projektu Zagospodarowanie turystyczne jezior miejskich. Miasto jednak wciąż dopieszcza teren nowymi atrakcjami. Mamy więc boisko do siatkówki plażowej, rowery turystyczne z przyczepkami, dwie zjeżdżalnie dla najmłodszych. Nad bezpieczeństwem plażowiczów i spacerowiczów czuwają ratownicy W O P R, funkcjonariusze Straży Miejskiej i Policji. Na Jeziorze Domowym Dużym co roku odbywają się międzynarodowe zawody w narciarstwie wodnym, ściągające rzesze turystów. Sensowna gospodarka odpadami to nie tylko dbałość o środowisko, ale i o kasę. Od ponad roku obowiązują nowe przepisy w tej kwestii. Dziś to samorząd zapewnia odbiór i bezpieczne zagospodarowanie wszystkich odpadów komunalnych oraz możliwość ich segregacji. Odpady od mieszkańców odbiera wyłoniona w drodze przetargu firma. Skuteczna segregacja śmieci wpływa na ich cenę. Im mniej bowiem śmieci po segregacji wtórnej trafia na wysypisko, tym mniej płacimy. A skoro o wysypisku mowa. W mijającej kadencji miasto rozpoczęło realizację projektu rekultywacji składowiska odpadów komunalnych w Linowie. Wszystko po to, by zneutralizować zagrożenia dla środowiska. Rekultywacja kosztuje ponad milion złotych, z czego prawie osiemdziesiąt procent to pozyskane przez miasto środki unijne.
Wracamy do miasta, a konkretnie na odnowione targowisko miejskie przy ulicy Żeromskiego. Odmłodzone, ładniejsze i nowocześniejsze. Z zadaszonymi stoiskami, siecią wodociągową, kanalizacyjną, deszczową i elektryczną. Zyskali lokalni przedsiębiorcy, mieszkańcy miasta i turyści, którzy licznie i chętnie odwiedzają targowisko. Całkowity koszt inwestycji wyniósł ponad jeden i siedem dziesiątych miliona złotych, z czego aż milion złotych to środki unijne. Kiedy zajrzymy na ulicę Pasymską, to przekonamy się, że miasto dba także o młodych i najmłodszych. Rozbudowany został między innymi Olinarium, plac zabaw dla dzieci, a młodzież uprawiająca sport, jeżdżąca na deskorolkach i rowerach otrzymała profesjonalny skatepark i tor rowerowy do jazdy grawitacyjnej. Nic, tylko szaleć. I ci najmłodsi, i ci nieco starsi chętnie zaglądają do szczycieńskiego M D K u. Tym chętniej, że sala widowiskowa, hole i sanitariaty poddane zostały liftingowi, po to, by mieszkańcy miasta mieli do dyspozycji obiekt kulturalny z prawdziwego zdarzenia. Przebudowę sali widowiskowej kwotą ponad stu osiemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych dofinansowało Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Całkowita wartość inwestycji to ponad pół miliona złotych. Szczytno pięknieje z każdym dniem. Kilka ważnych budynków użyteczności publicznej zyskało nowy wygląd, a przy okazji obniżyło koszty eksploatacji. Termomodernizację przeprowadzono w Szkole Podstawowej numer dwa, Miejskim Domu Kultury, Miejskiej Bibliotece Publicznej, Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej oraz Miejskim Przedszkolu numer jeden. Docieplone ściany, wyremontowane dachy, nowe drzwi zewnętrzne i nowe okna. W niektórych budynkach wymieniono instalacje centralnego ogrzewania. Na tę inwestycję miasto wydało ponad trzy i pół miliona złotych. Milion z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. A na kosztach utrzymania tych obiektów zaoszczędzi teraz trzydzieści procent rocznie. Warto było. Albo remont, albo budowa. Od kilku lat takie widoki na każdym kroku to norma. Choćby w szczycieńskich szkołach i przedszkolach. Wyremontowano w nich sale lekcyjne i gimnastyczne, sale zabaw, świetlice, właściwie wszystko. Odnowiono elewacje, ogrodzenia, schody i chodniki na przyległym terenie. Kupiono książki i pomoce naukowe. W szkołach podstawowych dwa, trzy i sześć specjalnie przygotowano się do przyjęcia tegorocznych sześciolatków, stawiając place zabaw, remontując klasy, wymieniając stoły, krzesła i tablice. Na remonty szkół miasto wydało ponad jeden i trzy dziesiąte miliona złotych.
Miasto pomaga najmłodszym, nie zapominając jednak o tych starszych, czasem nie radzących sobie z rzeczywistością. Z myślą o nich właśnie wraz z M O P S realizuje co roku projekt Aktywne Szczytno, który ma pomóc osobom korzystającym z pomocy społecznej odnaleźć się na rynku pracy. Uczestnicy projektu podnoszą swoje kwalifikacje, zdobywają nowe umiejętności. Dzięki tym szkoleniom ponad dwustu mieszkańców Szczytna nie korzysta już z pomocy społecznej. Spełniają swoje marzenia. Wartość projektu to ponad dwa i cztery dziesiąte miliona złotych, z czego jeden i cztery dziesiąte miliona to fundusze pozyskane ze środków Unii Europejskiej. Klikasz i wiesz, a to dzięki szerokopasmowej sieci internetowej, która połączyła ze sobą trzydzieści trzy instytucje miejskie i powiatowe z terenu miasta. Efektem projektu e-Szczytno jest dostęp do darmowych punktów internetowych, dziewięćdziesiąt sześć hotspotów i dziesięć infokiosków, czyli duża oszczędność w opłatach za korzystanie z internetu przez Urząd Miasta, placówki miejskie i powiatowe. Inwestycja kosztowała cztery miliony złotych, z czego aż osiemdziesiąt pięć procent stanowiły środki unijne. Projekt ten w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku został doceniony podczas zorganizowanego przez samorząd województwa warmińsko-mazurskiego konkursu Patent na projekt. Uznano go za jeden z dziesięciu najlepszych przedsięwzięć zrealizowanych w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia Mazury dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście. Wizerunek odmienionego Szczytna dopełnia coś dla ducha, czyli letnie granie. To prawdziwe szaleństwo imprez rozpoczynające się dwudziestego czerwca i trwające aż do końca wakacji. To koncerty, spektakle teatrów ulicznych, specjalne programy dla najmłodszych, pokazy i konkursy kulinarne, gry miejskie i terenowe, warsztaty artystyczne i rzemiosła dawnego, turniej rycerski, parady. Od samego ich wymieniania można dostać zadyszki. Sztandarową imprezą kuszącą i mieszkańców, i turystów są kipiące atrakcjami Dni i Noce Szczytna. To sprawka Sienkiewiczowskiego Juranda, który każdego lata pojawia się w mieście i przejmuje z rąk burmistrza klucz do miejskich bram, dając tym samym znak do rozpoczęcia zabawy. A ta zabawa to przede wszystkim mnóstwo dobrej muzyki, koncerty lokalnych artystów i popularnych gwiazd sceny krajowej i zagranicznej. To także zawody i pokazy sportowe. Według wojewódzkiego rankingu Dni i Noce Szczytna są największą imprezą w regionie. Na stałe w letnim repertuarze zadomowiło się też święto mazurskiego kartoflaka, czyli coś dla ducha, ale i dla ciała. To smakowita mieszanka tradycji kulinarnej, współczesnej sztuki folklorystycznej oraz zanikającego rzemiosła Mazur. W tym roku odbyła się już siódma edycja tej wspaniałej imprezy. Na jej zorganizowanie pozyskano środki unijne w wysokości prawie pół miliona złotych. W kalendarzu miejskich imprez jest też rodzinny ekopiknik połączony z Europejskim Dniem Bez Samochodu, czyli pieszo-rowerowa parada plus mnóstwo atrakcji. Moc letnich atrakcji czeka również na najmłodszych mieszkańców Szczytna. Na plaży miejskiej mogą uczyć się kuglarstwa, gry na bębnach czy żonglerki.
Albo potańczyć pod okiem doświadczonych tancerzy, czy sprawdzić się w grach terenowych. Specjalnie dla nich przygotowane są przedstawienia teatralne oraz warsztaty plastyczne. I na koniec inwestycyjna wisienka na szczycieńskim torcie. W przyszłym roku zacznie się budowa jedynego w Europie, a być może i na świecie, Centrum Nauki Innopolis, czyli instytucji rozbudzającej zainteresowanie osiągnięciami nauki w dziedzinie bezpieczeństwa publicznego oraz indywidualnego. Innopolis to niezwykle atrakcyjne uczestnictwo i najmłodszych, i najstarszych w doświadczeniach, eksperymentach, warsztatach i symulatorach. Przykłady? Choćby symulator wypadków, laserowe stanowisko strzeleckie, pracownia fałszerstw pieniędzy, badania wariografem czy wykrywanie obecności narkotyków. Centrum Innopolis to szansa rozwoju dla miasta, to nowe miejsca pracy i zwiększenie zapotrzebowania na wiele usług. To także nowoczesna infrastruktura i spory prestiż. Spore też będą koszty tego przedsięwzięcia, bo około siedemdziesiąt milionów złotych, ale blisko sześćdziesiąt milionów to dotacje, głównie unijne. Tak kończy się nasz spacer po dzisiejszym Szczytnie. Coraz piękniejszym i nowocześniejszym dzięki trzydziestu czterem milionom zainwestowanych złotówek. Aż połowa tej sumy pochodziła z funduszy europejskich.
Uważam, że ta kadencja naprawdę można ją zaliczyć do udanych i y, myślę, że mieszkańcy również to zauważą i docenią.